Cześć, z tej strony Starman. Jesteśmy tu razem z Leą i z Romkiem. W dzisiejszym odcinku gramy w nową grę o nazwie Szaleństwo Mobów.
Cześć!
W tej grze będziemy ze sobą walczyć, ale nie bezpośrednio, nie możemy siebie uderzać. Musimy walczyć poprzez budowanie struktur i spawnowanie mobów. Yy, Celem gry jest zginąć jak najmniejszą liczbę razy w ustalonym czasie. Yy, Czas ustalamy siedem minut może, albo sześć. Zobaczymy, jak ta gra się rozwinie jeszcze. Yy, Ważne jest to, że w pierwszej minucie nie można spawnować mobów, można wyłącznie budować struktury. Można także niszczyć na przykład bloki przeciwnika, yy, ale zazwyczaj tego się nie robi, bo każdemu zależy, żeby zbudować jak najwięcej w tym czasie. Możemy zatem zaczynać. Zegarek włączam za trzy, dwa, jeden. Okej. No tak chyba intuicyjnie byłoby zbudować jakąś zaporę. Że jak Lea tam naspawni tych strasznych stworów, no to one tu nie wejdą. Tylko że to też nie jest takie w pełni skuteczne. No właśnie, Lea trochę inaczej tu robi. No bo jak Lea podstawi na przykład na spawnie widery i postawi tam blok po drugiej stronie, to one tu wpełzną, wejdą. Więc chyba trzeba byłoby to jakoś umocnić, chociażby właśnie korzystając z tego, z pajęczyn. Też ich strasznie mało mamy, więc trzeba ostrożnie. Ale je się ciężko niszczy, a mieczem to szybko idzie. O, pach, mieczem.
Tak, mieczem.
O nie, tu mi wypadło, ja jej teraz nie zbiorę. Uwaga, piętnaście sekund pozostało do spawnienia mobów, tak.
Co? O matko.
Mało strasznie.
Ko.
Uwaga, pięć,
O matko.
trzy, dwa, jeden. Można spawnić moby.
Nie, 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 nie.
I co, Lea, coś nie spawnisz mobów? Gdzie... A, ty, a nie, takie tam wysokie struktury. Chociaż ja też bud... O nie, co ja, co ja zrobiłem? Wpadłem we własne pajęczyny.
O, widzę, że też zrobiłeś tak jak ja.
Jeju, ale to jest straszne, te pajęczyny, z tego się w ogóle wydostać nie można. O, mogłem mieczem zniszczyć, ale nie chciałem burzyć tego, co sam zbudowałem.
Chodź. Ej, ty już się do mnie dostajesz?
<laughs> I to jak?
Aaa, szybko, szybko. No nie, nie mogę się podbudować.
I co? Ktoś cię powitał? A bo ty tu jesteś! A przecież nie mogę cię bić! A!
O, jak się fajnie na te pajęczyny.
Ej, ale te złote mieczyki, one się tak zużywają.
Tak?
Strasznie po prostu.
Jeny, czemu ja mam tu dwóch liderów w siebie?
Trzech. Zapomniałem, że mamy creeperangi. O nie, ale nie chciałem tu tego creeperanga. Uuu.
On mi wysadzi bazę.
Ej, nic ci nie zniszczył, serio.
Kopałem tylko.
Ej, on idzie do mnie, co za wariat, ja nie mogę.
Kurde. Czemu te wideraki mi tu naspełniłeś? Mam cztery.
Łe, zabiłem własnego creepera i wpadłem we własną pajęczynę. Nie, jestem na shifcie. Ej, ale to jest trudne, jak tu dojść, jak tu...
No wchodź, chodź.
Witchka, tylko nie to.
O nie, co ja zrobiłem? Zginę! Aaaa! You died, dobra.
Ej, jakim cudem ta witchka przyszła do mojej bazy jakby?
Nie mam pojęcia, ale ja już raz zginąłem, zapamiętajmy to.
E, Okej. Ja mam tu... Ja stoję na zaporze i to mnie tylko ratuje, bo ogólnie za zaporą to ja mam cztery wideraki i... Nie, sorry, pięć wideraków. A ta witchka nie wiem, co się z nią podziało. No nie!
Aaaa! Ej, ty tak dobrze się tam, ale ja wiem, jak to zrobić, ja wiem, jak to obejść, jak się dostać do ciebie. O nie, no okej, okay, dwa zero dla ciebie, więc Lea, no trochę lepiej to rozegrałaś.
<laughs> No nie, znów do mnie.
Ale ja wiem, jak to załatwić, to nie jest takie trudne, żeby, to, żeby ciebie tamtąd wykurzyć. Wystarczy użyć trików.
Trików? Nie, nie używaj trików. Proszę, nie.
Ja tak uwielbiam budować takie mosty, tylko żeby mi bloków starczyło. Mam jeszcze tylko dwadzieścia pięć w tej chwili.
No chodź, chodź.
Już po tobie, Lea, serio.
Nie, faktycznie.
Serio, ja ciebie tak sta... Kurczę, nie sięgam. Ej, to jest teraz takie, kto sięgnie to?
Kurde! Kurde! No nie!
<laughs> Tak, i co, może ci się skończyły widery? O Lea, i co teraz? Nie, tylko nie Magmol.
Kurde! No nie! Nie!
Jest! <laughs> I co? <laughs> Jest, wreszcie dwa jeden, dwa jeden. dwa jeden, ojojoj.
Dwa, dwa.
dwa dwa, serio?
Tak, bo ja tu mam wideraki u siebie. Nie mogę się podbudować.
Mi się już skończy.
Jeszcze kolejny raz zginęłam. Już, już cztery dwa.
trzy dwa. cztery dwa, Lea, jeju.
Już pięć dwa.
Najważniejsze to mieć taką stabilną, bezpieczną bazę, bo jak tam masz te widery i tam się zespawnujesz, no to one cię znowu sklepią, nie?
No, no, no właśnie.
I jak? Ciągle spadasz, nie?
Tak, znowu spadła mi, znowu spadła mi, znowu, znowu i znowu. Cały czas. Jest! Uhu, uhu, uhu.
Nie! Nie chciałem tak!
Ja tu stoję i się nie ruszam.
A!
Ja się nie ruszam stąd.
Gdzie ty jesteś? W bazie?
O nie.
Gdzie ty jesteś, Lea? Ja nie, nie widzę cię nigdzie. Nie jesteś u mnie, co nie? <laughs>
Uuu.
Uwaga, minęły już pi- minęło pięć minut.
Ja się bardzo boję.
Czekaj, ja zrobię dzień. Time set. Sunrise.
Dobra. Uff.
Ja cię dorwę. Ej, te widery do mnie też tu biegną. Ale ja zrzucę je do ciebie tam.
A mnie tam nie ma.
Ej, to gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
Ej! Ej, co to ma być w ogóle? Ej, ja nie mogę.
Cześć! No musiałam się jakoś szybko podbudować, no bo wiesz.
Już po tobie wiesz o tym, nie?
Nie.
Tylko że jak ja teraz zmarnuję bloki, a ty mi kogoś tu wyspałnisz, to trochę było...
Idź.
Ale ja wiem jak to... Ej, ale mam trik świetny i to jest coś pięknego, patrz to. Uhuhu! Ej, czemu on nie wybucha?
Kurde.
Ten creeper.
O, o.
Ej, dlaczego? To jest nie fair.
No gościu! Już nie ma bloków! Nie!
<laughs> Wybuchaj, wybuchaj! Czy ja kogo... Nie no, witchkę mam, ale witchki są za dobre moim zdaniem, żeby je tak...
Nie!
Ale dobra, no, trudno już. Okej. Czekaj, jakby cię...
Spadaj.
Ej, jak to się stało? Nie! Starman, nie!
Zniszczyłam ci bloki pod tobą.
Jeju, ale ja się trochę zagapiłem, bo tam spojrzałem co u Romka, bo Romek się wyciszył, to i zginąłem. Masakra jakaś. Czyli ile jest? Ja zginąłem trzy razy, a ty cztery, tak?
Tak.
Dobra, byleby być na prowadzeniu. Ja sobie tu drzwi jakieś postawię, no bo...
Drzwi? Po co ci drzwi? I właśnie ja mogę się drzwiami podbudować.
<laughs> Ja nie mogę. Jaka patologia. Drzwiami. Czego używasz do podbudowywania się drzwi?
Kurde, nie da się tak. No nie.
Ja cię dorwę, Lea. Nie ma, nie ma opcji.
Ciężko tak.
Tego witchy syna zrzucę.
Ja się zabuduję drzwiami.
Ej, on mnie potką, nie, tylko nie to, no to już po mnie. Potką dostałem. W twarz.
Ha. Nie! Kurde.
Jest, jest, jest i teraz creeperanga, tak, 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 tak.
Nie!
Tak. Tak!
Nie!
Ej, nie zabiło cię to? Jak to?
Nie! Ja nie mam bloków, ja nie mam bloków, a tutaj ten czy drzwiami się...
Już minęło siedem minut. Proponuję ostateczny koniec gry yy, osiem minut jak będzie, dobra? To już ostateczny.
Dobra.
Ej, czemu te magma cube do mnie lecą, a nie do ciebie?
Ja się drzwiami zabuduję. Nie ma! <laughs> Moje drzwi!
Aaaa!
Moje zale...
Ej, byleby ja, żebym ja tylko nie zginął w tej chwili.
Jakieś bloki, jakieś bloki. Mam bloki.
Ale po co ci blo... Wiesz, że ja już nie mam potworów. To już jest końcówka.
Nie mam.
Bo ja już nie mam jak ciebie... Chyba że ten magma cube cię zacznie bić. O, stanę jakoś sprytnie. No i zginąłem. cztery cztery. Ej, co to ma być? Ej, jak?
Ja bym chciała się jakoś tam do ciebie dostać, ale... Ja może... Nie, ktoś mnie bije?
Obyś zginęła, jest końcówka gry.
O, o.
Uwaga, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec. Nie zginęłaś, nie?
Nie, za drzwiami jest.
A ty w sumie w grze ile razy zginęłaś? cztery czy pięć?
E, chyba pięć jednak.
Tak. Bo tam w pewnym momencie chyba już nie liczyłaś, nie?
No.
Czyli no w takim układzie jakbyś zginęła pięć razy, no to ja zwyciężyłem jednym punktem.
No. Tak, tak.
Dziękujemy wam, drodzy widzowie, za oglądanie. Mapka wygląda po takiej bitwie bardzo ciekawie, nie powiem. Ło, jakieś magmole skaczą, jakieś drzwi w ogóle, czy to ma być ciekawe bardzo.
Już po mnie, Starman!
Dziękujemy wam za oglądanie. Zachęcamy was do e, zbudowania takich układów. W waszych grach możecie się tym pobawić, inne moby dobrać, inne ilości, jakieś inne przedmioty. My myśleliśmy też o lava bucket, water bucket. Wszelkie modyfikacje możecie sobie dodawać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tu już nie będę wychodził, bo zostanę zabity po prostu. Pa, pa!